Witam w dniu ósmym kursu Przebudzenia. Możesz zacząć tę sesję, biorąc kilka głębokich wdechów. Usiądź wygodnie i rozluźnij się. Czy siedzisz na krześle? Czy siedzisz na poduszce na podłodze? Czy siedzisz na czymś miękkim? Spróbuj zauważyć, czy twoja uwaga jest w stanie otworzyć się z sekundy na sekundę. Tak jakby na zawołanie. Po prostu rozpoznaj tą przestrzeń, w której jesteś ty i wszystko, co się odbywa wokół ciebie. Zauważ wszystkie dźwięki, które się pojawiają. W momencie, w którym się pojawiają. Pozwól, aby twój umysł był tak szeroko otwarty, żeby mógł przyjąć każdy dźwięk, każde odczucie, każdą myśl, bez żadnych starań.
W momencie, kiedy zagubisz się w myślach, skup się po prostu na tej myśli, która właśnie ci przeszkodziła. Zaobserwuj tą myśl, czy cokolwiek to było, co wybiło cię z transu, najdokładniej jak to tylko możliwe. I po prostu obserwuj, co się dalej dzieje z daną myślą, czy z czymkolwiek, co zakłóciło twoje skupienie. Dokąd dana przemyślana myśl właśnie odeszła. Przez ostatnią minutę tej sesji po prostu zacznij jeszcze raz. Zapomnij o wszystkich dzisiejszych zmaganiach. To jest pierwszy moment dzisiejszej medytacji.
Jeszcze raz dziękuję Ci za dzisiejszą sesję. Jak zauważyłeś, czy zauważyłaś, dzisiejsza sesja była zupełnie inna do tych poprzednich. Jak zauważyłeś, czy zauważyłaś, dałem Ci więcej czasu na skupienie się, na rozmyślenie, na opanowanie tej przemiany naszej praktyki do naszego normalnego, codziennego funkcjonowania. Mam nadzieję, że zauważasz tą różnicę między samopoczuciem w czasie naszej medytacji, więc teraz jak otworzysz oczy, zrozumiesz dokładnie, o czym mówię. Odcięcie się od medytacji i powrót do życia codziennego jest dużo łatwiejsze niż przejść do medytacji z życia codziennego. Zauważ, jak długi proces skupienia musi się odbyć, by być w stanie odciąć się od codzienności. Jeszcze jedną rzeczą, na którą chciałbym zwrócić uwagę, kiedy nasza sesja dobiega końca, kiedy otwierasz oczy, zauważasz, że zupełnie nic się nie zmieniło dookoła ciebie. I twoja aktywność świadomości jest nadal włączona. Więc tak naprawdę czy my musimy zamykać oczy, kiedy medytujemy? Czy jest jakiś główny powód, dla którego zamykamy oczy? W następnej sesji spróbujemy zrobić medytację z otwartymi oczami. Na dziś to wszystko. Dziękuję Ci jeszcze raz za cały Twój wkład i trud, który wkładasz w codzienne medytacje. Pamiętaj, że z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień będzie nam coraz łatwiej, coraz lepiej, coraz milej. Życzę miłego dnia.